Suba daj farmerowi, mój dzwonkiem potrząśnij. Już, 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 tak, a dobrze, nagrywamy. Człowiek se nuci, a tu... Dobra, cześć kochani. Słuchajcie, dzisiaj troszkę taki temat, do którego zainspirował mnie Dawid Myśliwiec z kanału Uwaga Naukowy Bełkot. On zrobił ostatnio film o nawigacji. Ale nie o GPS-ie, o tym, jak nawigujemy współcześnie, tylko o tym, jak nawigują zwierzęta, w jaki sposób się przemieszczają. I też tam mówił troszeczkę o zmysłach. O zmysłach u ryb. I mi się zaraz nasunęło, jak mówił o tych zmysłach, nasunęły mi się dwa przypadki moich ryb, gdzie mam dwie półślepe ryby. To znaczy, kiryska kupiłem już z bielmem na oku i on taki jest, i taki żyje, i świetnie sobie radzi. To jest jeden z tych albinosów, które tam w 84 pływają. Natomiast jedna z samic Danio u mnie straciła oko już w 240. Nie wiem, jak to się stało, natomiast straciła jedno oko, drugie ma. I też sobie świetnie radzi, <laughs> pływa, pokarm przyjmuje, daje sobie radę, nie ma z nią najmniejszych problemów. No niemniej oka nie ma. Kolejną taką przyczyną, dla której robię ten film, to też, słuchajcie, pewne głosy, no głupie pewnie czasami, ale w internecie generalnie i na Facebooku zdarzają się czasami głupie rzeczy. I były, no, widziałem gdzieś na jakichś grupach na Facebooku takie pytania, co zrobić z rybą, bo nie ma oka, nie widzi, nie? I ona, co, czy ona przeżyje i tak dalej, czy ją jakoś tam uśmiercić, czy nie uśmiercać. No, ja po filmie Dawida postanowiłem się troszkę przypomnieć sobie to, co było w liceum na temat biologii ryb. <laughs> I troszeczkę bardziej ruszyć temat tych zmysłów, bo odnośnie tego pytania, co z tą rybą zrobić, to chyba wiecie, to znaczy moje zdanie, tym bardziej, że ona umie pływa, ale o tym jeszcze na koniec, nie? Bo tak, oczywiście ryby w głównej mierze posługują się wzrokiem, chociaż nie wszystkie, są wyjątki, o tym jeszcze powiem, nie? Oczy funkcjonują u ryb podobnie jak u innych kręgowców, tak? Na tej samej zasadzie. Różnica jest taka, że mają bardziej sferyczne soczewki. To znaczy ta soczewka, tak jak mamy oko, to ta soczewka, no nie wiem, niektórzy się dotykają, może ktoś szkła kontaktowe sobie montował, to zdarza się dotknąć to oko. Soczewka u człowieka jest bardziej taka płaska, tak? Ona ponad gałkę oczną nie wystaje. Natomiast u ryb ta soczewka ponad gałkę oczną troszeczkę wystaje, oczywiście w formie takiej sfery.
Co to powoduje? No dwie rzeczy. Że większość ryb, skoro ma umieszczone oczy z boku głowy, tak? No widzimy tutaj na tym przykładzie chociażby brzanek czy kiryśników. Jeśli ma wysuniętą soczewkę, to powiększa im się zasięg widzenia. Praktycznie widzą w kącie praktycznie dookoła siebie, 180 stopni. Oczywiście nie jest to widzenie wyraźne, bo widzenie takie wyraźne i wysoka ostrość następuje tylko z przodu, tak? W tym tam, nie wiem, w kącie powiedzmy 20 stopni, kiedy pokrywa się wzrok z obu oczu, tak? I to jest, słuchajcie, istotne przy drapieżnikach, bo jak mamy drapieżniki, to one będą miały oczy przesunięte do przodu bardziej. To się praktycznie u wszystkich zwierząt sprawdza, no ale u ryb też, tak? Zobaczcie chociażby szczupaka, który też ma wprawdzie te oczy tak bardziej z boku głowy, niemniej trochę są przesunięte na przód. I dopiero od oczu u szczupaka się zaczyna paszcza, nie? Więc on ma inny zupełnie kąt widzenia. Szczupak w ogóle jeszcze będę kilka razy przywoływał, bo jest takim klasycznym drapieżnikiem, który posługuje się głównie wzrokiem, tak? On ma słabszy węch, słabszy słuch, a on się głównie wzrokiem posługuje. Dobra. Co dalej z tym wzrokiem? Ryby rozróżniają kolory. Z tym chyba nikt nie ma wątpliwości, tak? Że ryby rozróżniają kolory. To widać chociażby przy rybach, które mają formy barwne, przy dymorfizmie płciowym, gdzie samce i samice potrafią być inaczej ubarwione, gdzie potrafią zmieniać barwy podczas tarła, tak? No to wszyscy wiemy, nie ma się o co tutaj kłócić. Więc na pewno kolory rozróżniają. Być pewnie nie wszystkie, prawdopodobnie rekiny widzą czarno-biało, no ale im to chyba nie jest <laughs> tak szczególnie potrzebne. Co jeszcze? Słuchajcie, z takich ciekawostek, którą ciekawostka może nie dla wszystkich, bo część z Was na pewno o tym wie, ale są ryby, które są zupełnie ślepe, ponieważ wzroku nie potrzebują. Ryby, jak inne zwierzęta, dostosowują się do warunków, w których żyją. W związku z tym te ryby, które żyją na dużych głębokościach, gdzie jest ciemno, ten zmysł wzroku jest o wiele słabszy, tak? One wtedy silniejsze są inne zmysły. Te ryby, które żyją w otwartych wodach, będą miały i w jasnych wodach, tak? W tych klarownych wodach, clear water, będą miały mocniejsze ubarwienie. U ryb w związku z tym też występuje coś takiego jak u innych zwierząt, jak słuchajcie, no te kolory, o których wspomniałem, tak? Nawet dzikie samce gupika przecież mają jakieś kolory, nie? Zobaczcie, te dzikie samce gupika w środowisku naturalnym, mając te kolory, ryzykują przyciągnięcie uwagi drapieżnika, prawda? Ale z drugiej strony ten kolor, te barwy dają im też większą szansę na przyciągnięcie uwagi samicy.
Więc samice muszą te kolory widzieć, skoro te samce te kolory wykształciły, tak? <laughs> Więc tutaj no, nie podlega dyskusji. Natomiast co do ryb ślepych, ja to mówiłem, przystosowanie się do środowiska. Słuchajcie, są takie ryby ślepczyki jaskiniowe, nie? Ryby żyją w jaskiniach. W jaskiniach, w ciemnościach i one w drodze ewolucji pozbawiły się oczu. <laughs> Nie to, że te oczy nie występują, bo one jak badano te ryby, to one u narybku i w formach embrionalnych są i występują. Natomiast później stają się zbędne, tak? I później one po prostu nie wykształcają się do końca. Ponieważ ryby żyją w kompletnych ciemnościach, więc ten zmysł wzroku im jest zbędny. No i teraz, słuchajcie, skoro nie posługują się wzrokiem takie ślepczyki, to jak? To jak one się poruszają? Jak ten? No i tu przechodzimy do kolejnych zmysłów. Pierwszy taki, który się będzie nam rzucał w oczy, to jest słuch. Tak? I to dziwne, mówi się, że ryby głosu nie mają, ale to jest, no, odnośnie głosu, słuchajcie, to ja mam pomysł na kolejny film, bo to też jest bardzo mnóstwo ciekawych historii i przykładów. Ale na razie o słuchu. Bo ryby mają słuch. Słuchajcie, ryby posiadają ucho wewnętrzne, wewnątrz czaszki. Nie jest im potrzebne, tak jak nam, ucho środkowe czy ucho zewnętrzne, tak? Śmiesznie by trochę ryba wyglądała z uszami, takimi jak ssaki mają, czy no, <laughs> jak ssaki chociażby mają, nie? I trochę by im pewnie przeszkadzały te uszy. Natomiast woda jest świetnym przenośnikiem dźwięku. W związku z tym rybie niepotrzebne są takie uszy. Wystarczy im ucho wewnętrzne. U niektórych ryb, na przykład karpiowatych, widzicie brzanki, widzicie danio, to u nich to ucho wewnętrzne połączone jest z pęcherzem pławnym, a ten pęcherz pławny wewnątrz działa jak pudło rezonansowe, czyli on wzmacnia po prostu dźwięki. Czyli słuchajcie, ryby słyszą nas i to doskonale. Ryby słyszą, odbierają w paśmie bodajże od 20 do 300 Hz, a my od 5 do 200, jakoś tak. Nie pamiętam dokładnie, ale w bardzo podobnym paśmie do nas, z tym, że odbierają jeszcze niższe dźwięki. Niższe dźwięki, których my nie słyszymy, tak? Więc głośna muzyka przy akwariach nie jest, słuchajcie, wskazana, będziemy stresować te ryby, nie? <laughs> Taka uwaga. Dobra, no ale oprócz tego ucha wewnętrznego w słuchaniu rybie pomaga jeszcze jeden narząd.
Mianowicie linia boczna. Linia boczna, o niej zaraz więcej powiem. Linia boczna przede wszystkim pozwala rybie ustalić kierunek dźwięku, tak? Czyli ucho wewnętrzne, ewentualnie pęcherz pławny odbierają to, natomiast linia boczna pozwala jeszcze jej dowiedzieć się, skąd ten dźwięk dobiega. Dobra, lecimy dalej, jak już jesteśmy przy tej linii bocznej, co to jest i z czym to się je, słuchajcie. Jest to narząd taki specyficzny dla ryb, praktycznie inne zwierzęta, u innych zwierząt on nie występuje. Przebiega on pod skórą, mniej więcej od ogona, u niektórych ryb też na płetwie ogonowej, tak? Aż do głowy, plus jeszcze na przedniej stronie czaszki są też znajduje się te kanaliki linii bocznej. Bo to jest taki kanalik wypełniony specjalnym płynem. Ten kanalik połączony jest ze skórą i z łuską, takimi otworami specjalnymi i dzięki niemu ryba odbiera bodźce z zewnątrz. Jak to się dzieje? Słuchajcie, no ryba płynie do przodu, tak? Ona płynąc wytwarza pewną falę. Ta fala odbija się od przeszkód, przedmiotów, innych zwierząt i wraca do ryby. Tak? I to daje rybie informację o przeszkodach, o innych zwierzętach, które są w okolicy, nie wiem, w przypadku mojego akwarium o roślinach, które tu są, tak? Czy też o szybie chociażby, która się znajduje przed rybą. Ona stąd odbiera te informacje. Oczywiście wspomaga się też innymi zmysłami, ale mówimy na razie o linii bocznej. Dobra. Mało tego, że ona odbiera, ona potrafi określić wielkość tych obiektów, na przykład i prędkość poruszania, tak? Czyli czy to się przemieszcza. I słuchajcie, ta linia boczna jest jednocześnie jednym z głównych sposobów nawigacji ryby w ciemnościach. Nocą, kiedy nie ma światła, tak? Szczególnie w akwariach, gdzie nie ma zwykle nawet światła księżycowego, ryba, o ile jest aktywna, to porusza się właśnie używając linii bocznej. Ok. Kolejny niezwykle ważny i istotny zmysł wśród ryb, dla ryb to jest, słuchajcie, zapach. Zapach i smak. Smak to może krótko, bo to wiemy, że ryby tak czują smak, bo wiemy, jak podchodzą do różnych pokarmów. Jedne lubią, drugie nie, więc każdy, kto ma chociaż przez jakiś czas miał ryby i ma akwarium, to doskonale o tym wie. Ale może troszeczkę o zapachu, nie? Słuchajcie, jak to jest? Ryby na pysku mają dwa otwory węchowe. Te otwory są wypełnione, znaczy Czasem przykryte są fałdem skórnym, czasami nie są przykryte te fałdem skórnym. Woda wpływa i wypływa przez nie. I dzięki temu ryby odbierają właśnie zapachy. Odbierają zapachy. Mają naprawdę bardzo czuły węch. Oczywiście to jest uzależnione gatunkowo, słuchajcie, ale ryba, którą zbadano i która wśród tych badanych ma najczulszy węch, to jest, słuchajcie, węgorz. I węgorz potrafi wyczuć substancję, która została rozpuszczona w stosunku 1 do 3 trylionów. 1 do 3 trylionów. Słuchajcie, żaden pies tego by nie wywąchał. Natomiast węgorz wyczuje daną substancję, nie? Jak ktoś bardzo chce dowodów naukowych, to ja poszukam, mogę, podam źródła w komentarzach, jak ktoś nie wierzy. Nie? Oczywiście też ryby przystosowują się środowiskowo. Jedne będą potrzebowały bardziej tego węchu czułego, inne mniej, tak? Szczupak, który opiera się głównie na wzroku i poluje za pomocą wzroku, ma słabszy węch, tak? Ale ryby denne, które często funkcjonują w ciemnościach, mają ten węch o wiele mocniejszy, tak? Też takim, słuchajcie, przykładem świetnego węchu są rekiny, tak? No to jest zupełnie inna kategoria ryb, chrząstno-szkieletowe, ale one mają też doskonały węch, potrafią też wyczuć z bardzo daleka i jest to daną substancję, ale jest to bardziej znowu związane z tym, że one przebywają w ogromnych akwenach, tak? Więc muszą mieć ten węch o wiele czulszy. Kolejny zmysł, tak? Którego ryby używają, to będzie, słuchajcie, elektrorecepcja. Na pewno każdy z Was słyszał o węgorzach elektrycznych, tak? Sama elektrorecepcja polega na zdolności do wykrywania albo tworzenia pól elektrycznych. I większość ryb po prostu wykrywa te pola elektryczne. Chociażby takim przykładem są trombonosy, mruki, wszystkie mrukowate, które w akwariach znamy, albo duch amazoński, tak? One po prostu wykrywają pola elektryczne innych zwierząt i dzięki temu polują na jakieś, jak trombonosy to ryją sobie w dnie i jakieś tam mięczaki sobie wyżerają z tego dna, wyczuwając właśnie pole elektryczne. Duchy no, polują aktywnie, ale też wyczuwają, tak, wysyłają te sygnały, mają te pasywne właśnie zdolności elektrorecepcji, ale niektóre ryby mają też aktywną zdolność taką elektrorecepcji i to jest właśnie przykładem są drętwy, tak, czyli węgorze elektryczne, które potrafią prądem strzelić, tak? Jak się je złapie, to jakieś tam <laughs> potrafią prądem uderzyć. Używają tego oczywiście albo do polowania, albo do obrony, tak? Tych gatunków ryb, które posługują się prądem, jest całkiem sporo, około 180, więc to dość powszechne, tak? A, taka ciekawostka, słuchajcie, polipterusy. Polipterusy wielkopłetwce, też znane nam z akwariów, również też używają właśnie tego pasywnego pola elektrycznego. I jeszcze taka ciekawostka, <laughs> którą wyczytałem dla Was. Na początku XX wieku, kiedy kładziono linie telefoniczne między Europą a Ameryką Północną po dnie Atlantyku, tak, to nagle okazało się, że te linie telefoniczne są atakowane przez rekiny, bo rekiny właśnie wyczuwają pole elektryczne i polują, więc troszeczkę porozrywały tych kabli i mieli kłopoty z kładzeniem telefonu między Ameryką i Polską. Europą, przepraszam. Dobra. Kolejny, pewnie mniej znany taki zmysł, który też nie u wszystkich ryb występuje, to będzie magnetorecepcja. Magnetorecepcja, czyli słuchajcie, zdolność do określania kierunku w oparciu o pole magnetyczne Ziemi. O pole magnetyczne Ziemi. My znamy zwierzęta, które tak robią. Większość ptaków, które migrują, tak? Posługują się tym, migrujących ptaków posługuje się tym właśnie zmysłem, ale okazuje się, że też mają ryby, tak? I chyba takim najsłynniejszym przykładem są łososie. Łososie, które pewnie wiecie, ale <clears throat> rodzą się w górskich strumieniach generalnie, tak? Samice kładą ikrę gdzieś w jakichś strumieniach górskich, następnie młode podrastają i jak już dorosną do odpowiedniego rozmiaru, to migrują w stronę morza. I większość życia spędzają w morzu. Następnie, kiedy przychodzi czas ich tarła, to wracają do tego strumienia. Co ciekawe, łososie wracają, słuchajcie, do tego samego strumienia, do tej samej rzeki, w których się urodziły. Jak to się dzieje? Zaraz, zaraz opowiem. Jak już tam dopłyną, pary się wycierają, czy tam łososie się wycierają i dorosłe giną, tak? Następuje wymiana pokoleń, młode znowu rosną, płyną sobie do morza. A teraz jak te łososie wracają, tak? Więc właśnie dzięki możliwości, umiejętności reagowania na ziemskie pole magnetyczne. Są w stanie określić rzekę, z której wypłynęły. No ale znaleźć ujście rzeki to jeszcze pikuś, tak? Później trzeba znaleźć jeszcze strumień, w którym się urodziły, a tych strumieni może być kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt czasami. Okazało się, że słuchajcie, łososie w tym drugim etapie posługują się węchem. One w jakiś sposób kodują sobie jako młode osobniki smak, zapach tego strumienia, w którym się urodziły. I później po latach, jak już dorosną, są w stanie tam wrócić do tego samego miejsca. To jest niesamowita sprawa. Zobaczcie, ta ryba płynie na odległości, no co ja tu krótko mówię, duża część ludzi w życiu takich odległości nie przebyła, jak te łososie. Gdzieś w oceany. A później wracają w to samo miejsce, gdzie się urodziły, nie? Drugi taki przykład, może mniej znany, ale węgorz europejski. Węgorze europejskie rodzą się, słuchajcie, w Morzu Sargasowym. Morze Sargasowe to jest mniej więcej, no dla uproszczenia, wschodnie wybrzeże Ameryki Północnej. Może trochę na południe, bardziej w stronę Karaibów, ale to tak dla uproszczenia dużego. One są następnie młode, są znoszone z Golfstromem, czyli z prądem północnoatlantyckim, w stronę wybrzeży Europy, no i tam później wpływają sobie do rzek i rosną, tak? I to spoko, bo tutaj co to za posługiwanie się <laughs> polem magnetycznym, jak zniósł je prąd. Te młode zniósł prąd po prostu. One rosną i słuchajcie, kiedy przychodzi pora ich tarła, to wracają na te Morze Sargasowe. Jak? No, <laughs> też kawał drogi, nie? Dopłyń sobie do Ameryki, chłopie. Zobaczysz. Okej, słuchajcie. Podsumowując, ryby mają nie tylko jeden zmysł, nie tylko wzrok jest ważny, tak? Stąd ta moja pływa, te moje ryby pływają ślepe, bo ja tego kiryska kupiłem półślepego, na jedno oko nie widział. Ja dobrze wiedziałem, że on sobie poradzi, nie? Nie tylko wzrok im służy do orientacji, tak? Mają przede wszystkim linię boczną, która im pomaga orientować się w otoczeniu. Dzięki tej linii bocznej mózg ryby ma informację o tym, co jest przed nią, co jest za nią, co płynie obok, gdzie są przeszkody. Więc dają radę tak nawigować spokojnie. Poza tym, słuchajcie, w środowisku naturalnym pewnie takie danio bez jednego oka no dość szybko padłoby ofiarą drapieżnika, tak? Bo jednak ma pole widzenia zmniejszone o połowę. Natomiast te ryby są w akwarium. Umówmy się, ja tutaj nie mam drapieżników, które by na to danio polowały, więc one ma spokojne, duże szanse na to, że sobie dożyje spokojnej starości. Znaczy ona już w sumie jest chyba z 3 lata, więc to <laughs> nie wiem jak jeszcze długo, ale no jest już sporo, także jest nie ma, bezproblemowo sobie żyje.
Okej, jak jesteście, słuchajcie, ciekawi, bo ja się bardzo zaciekawiłem tym tematem, to zrobię wam film o porozumiewaniu się ryb, bo to też jest kolejna kwestia, bo to, że ryby głosu nie mają, to bzdura. Jeśli jesteście ciekawi, to dajcie znać w komentarzach. Na dzisiaj tyle. Hej, do zobaczenia.